Młynne, mimo że znajduje się na terenach byłej Galicji, jest na tyle chłodną i była do tego stopnia opartą miejscowością, że jej mieszkańcy brali udział w powstaniu styczniowym. Mimo sporej odległości do przejścia do samego Królestwa Polskiego, szli. Szli, by walczyć. Maszerowali przez Nowy Wiśnicz, przez Rabę i tuż za ujściem Solnym wkraczali na teren bitwy. Przechodząc przez Wisłę, wchodzili na teren okupowany przez Rusków. A oto oni. Kazimierz Żuławski herbu Szeliga, dziedzic Młynnego. Ojciec znanego poety Jerzego Żuławskiego. Przyszedł na świat jedenastego października tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku w Młynnem. Jako student techniki w Krakowie został zwerbowany do oddziału Bosaka. Nie, nie Krzysztofa. Przeszedł granicę wraz z garstką źle uzbrojonych współziomków, ale do celu nie dotarli, ponieważ po parudniowych utarczkach i rozbiciu oddziału przez kozaków, ranny w głowę powrócił do Krakowa. Jan Chrzciciel Erazm Biliński herbu Sas. Urodzony w tysiąc osiemset czterdziestym roku, również w Młynnem. Przed powstaniem był agronomem, służył pod Langiewiczem. Po rozbiciu oddziału wstąpił do oddziału Wierzbickiego. Brał udział w potyczkach pod Polichną, Kaniowolą, Żyżynem, Fajsławicami i nie tylko. Pod tymiż Fajsławicami został ranny i wzięty do niewoli. Wskutek operacji przy wyjęciu kuli umarł w szpitalu w Częstoborowicach. Józef Edward Biliński herbu Sas. Narodził się tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku, tak jak wszyscy poprzednicy, w Młynnem. Jako uczeń aptekarski należał do organizacji rewolucyjnej w Krakowie. Później wstąpił do oddziału generała Mierosławskiego Ludwika. Walczył w ośmiu bitwach, między innymi pod Igołomią, Polichnem, Chruśliną, Żyżynem i Fajsławicami. Jako sierżant wzięty do niewoli moskiewskiej był więziony w Lublinie i Warszawie.